Czytanie z Dziejów Apostolskich. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawa- nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi. Nie pożądałem srebra ani złota, ani szaty niczyjej. Sami wiecie, że te ręce zarabiały na potrzeby moje i moich towarzyszy. We wszystkim pokazałem wam, że tak pracując trzeba wspierać słabych i pamiętać o słowach Pana Jezusa, który powiedział: więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Po tych słowach upadł na kolana i modlił się razem ze wszystkimi. Wtedy wszyscy wybuchnęli wielkim płaczem. Rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go, smucąc się najbardziej z tego, co powiedział, że już nigdy go nie zobaczą. Potem odprowadzili go na okręt. Oto słowo Boże.
Kochani, zanim odniosę się typowo do tego słowa, to to, co powiedział Paweł, później Bogusia, przypomniało mi takie doświadczenie niedawne. Jest takie doświadczenie spotkania z Panem daleko wychodzące poza modlitwę, poza służbę, takie z osobowym Bogiem. Kiedy kilka miesięcy minęło, ja jestem Rzadko ostatnio, ale mam nadzieję, że teraz już będę częściej. Ale do czego zmierzam? Do tego, że kiedy już po kilku miesiącach różnych, różnych, różnych dolegliwości, bardzo trudnych i bardzo dokuczliwych i w końcu stanęliśmy przed Panem jak co dzień, ale tego specyficznego jednego dnia mówię: Panie, no stoję przed Tobą jak ten Hiob, no już po prostu wszystko już mnie dotyka. I Pan Bóg pokazał mi obraz takiego tryskającego wodospadu na mnie, który rozlał się na mnie, na mój umysł, na moje serce, na wszystko. To wzruszenie to mało to powiedzieć. Po prostu to, co można nazwać takim obmyciem, kąpielem, ja to nazwałem, no, kąpielą w świętości Boga, po prostu. Coś takiego, co daje Pan Bóg odczuć, że mimo tego wszystkiego, to On jest ze mną w takiej miłości. On jest. Zawsze. To tyle a propos takiej dygresji o miłości Bożej. Co do tego słowa, ponieważ ojciec już tydzień wcześniej powiedział wyczerpująco o słowie łaski, bardzo dużo i bardzo pięknie, więc trudno to samo, to samo powtarzać, czy w inny sposób mówić. Ale to słowo dla mnie, jak żeśmy rozeznawali z Bogusią, co znaczy to słowo dla nas, czy dla wspólnoty, to słowo z pierwszego czytania z Ewangelii dzisiejszej to jest słowo o momencie takim, kiedy odchodzą autorytety. Odchodzi Jezus, mówi mowę pożegnalną, odchodzi święty Paweł, żegna się, już nigdy nie wróci, czyli w podobny sposób odchodzą autorytety. I na czym się oprzemy? Na czym się oprzemy? W przypadku takim, jak sobie później pomyślałem, jak ja, kiedy mnie spotka cięższe doświadczenie, no na czym się oprę? Na tym słowie, które buduje i ma moc dać życie ze świętymi. Zauważcie, jak święty Paweł się modli, że poleca tych Efezjanów Słowu Bożemu. Nie mówi, pamiętajcie o tych słowach, co wam powiedziałem, tylko poleca Słowu Bożemu Efezjanów. Bogu i Słowu Bożemu. Prosimy Cię, Ojcze, żeby ta modlitwa świętego Pawła i nad nami się wykonała, żeby to Słowo doprowadziło i nas do spotkania i życia ze świętymi. I kiedy tak rozważaliśmy, to ten moment, kiedy odchodzą, akurat teraz jeszcze z liderką się żegnamy, prawda? Ale kiedy... A, no dobrze, ale jako liderką, tak? Jest to niezwykłe, kiedy odchodzą autorytety, kiedy było i takie nasze doświadczenie, kiedy umierał i umarł ojciec Józef, a nas, a my byliśmy wtedy liderami po dwóch latach, nie wiadomo dlaczego, ale to był ojciec, dlatego o tym mówię, że ojciec zgodził się na to, otwierając Słowo Boże, tam gdzie był ostatni rozkaz, i on mimo wszystkich przeciwności rozumowych zgodził się na to, na tą propozycję, tak? Nie wiem, może widział jakąś, no, był posłuszny Duchowi Świętemu. Duch Święty rozpalił we mnie miłość do Słowa Bożego, ale on tego nie mógł wiedzieć, że to aż tak, nie? A mimo to zgodził się w ciemno, po prostu słuchając Słowa Bożego. Był to niezwykły, niezwykły, zasłuchany w Ducha Świętego kapłan. Prawda? I na kanwie tych rozważań tak przyszło mi do głowy, że żyjemy w jakiejś takiej nieświadomości, ogólnie rzecz biorąc. No przecież, tak jak nam przypominają kapłani, Bóg żyje w nas, tak? Tylko zależy ten poziom relacji z Nim od naszego poddania, od poziomu naszego poddania Jemu, tak? Więc nie ustawajmy w tym wołaniu, żeby to spotkanie było jak najgłębsze i jak najbardziej Jemu poddane. To jedno, a po drugie też taki obraz Otrzymałem, kiedy cały czas myślimy, że musimy jak ten Syzyf pchać tą swoją kulę swojego życia, swojego losu pod górę, a to jest nieprawda, bo jak wierzymy, że Jezus zmartwychwstał, za nas umarł, jest naszym Panem, to jesteśmy zbawieni. Tylko tam jesteśmy w Jezusie, na tych wysokościach niebieskich, tylko żeby wytrwać w tym, no to trzeba chleb na drogę, Jezus, bo diabeł nie śpi i nam wrzuca tę kulę cały czas do plecaka albo do torby, co tam mamy ze sobą, żebyśmy z tej góry zeszli na dół i żeby nam się znów wydawało, że musimy pchać tę kulę pod górę. Ale jest miłosierdzie Boże, my nie musimy. To jest dobra nowina. Dobra nowina. Po prostu czasami w ferworze wielkich liturgii gdzieś może jest niedopowiedziana tak jasno, prosto, w prosty sposób. Jesteśmy w Jezusie, jesteśmy zbawieni. Tylko trzeba się pilnować, żeby nie dać się ściągnąć do tego. Trzeba się pilnować, żeby, tak jak Jezus mówi, nic z tego, co jest ze świata w nas nie było. Nic swojego, żeby nie miał w nas. Nic. To szybko wszystko niech idzie precz i oddawać, tak? No ale Bóg w nas mieszka. Jesteśmy zbawieni. Jesteśmy Jego dziećmi. Jego moc, Jego obecność jest w nas i możemy się uczyć korzystać z tego, żeby budować Jego królestwo. No co może być radośniejsze? On przychodzi nas pocieszać, żebyśmy budowali Jego królestwo z Nim. Z Nim, żeby nam uświadomić to, że z Nim to tak jak świętej pamięci Emilian Tardif, bardzo pobożny kapłan i wiele się zasłużył, zanim Duch Święty go powołał do swojej służby. Budował seminaria, budował wiele takich poważnych inwestycji, zajmował się poważnymi rzeczami i miał sukcesy. Tylko że jak Duch Święty wziął go na swoją służbę, to zajął się jakby całym światem i w prosty sposób jego obecność przywoływała innych. Niech i nas tak wykorzysta Duch Święty, żebyśmy się dali tak Jemu zagospodarować, żeby po prostu nawet e, siedząc koło nas ludzie radowali się w Duchu Świętym.
Niech tak nam się wszystkim stanie, żebyśmy po prostu wiedzieli i doświadczali, czym jest ta świętość, obecność, relacja z Duchem Świętym, żebyśmy... On upodabnia nas do Jezusa. On wszystkich chce nas upodobnić do Jezusa. I kiedyś słyszałem taką pięknie powiedzianą porównanie, może czy właściwie stwierdzenie faktu, że Duch Święty nie był dany, zanim Jezus nie był wcześniej, tak? Przed ukrzyżowaniem Jezusa, bo ponieważ Duch Święty upodabnia nas do Jezusa i byśmy byli podobni do Jezusa idącego na krzyż, tak? A On nas upodobnił do Jezusa uwielbionego i takiego, takich z nas tworzy, takich szczęśliwych, że jesteśmy w Nim, że możemy być coraz bardziej podobni do Niego. I chodzi o to, żebyśmy śmiały przystęp do Ojca mieli. Śmiały przystęp, żebyśmy pragnęli wiele, mówili wiele i chcieli coraz to więcej relacji z naszym Tatą, którego mamy w niebie, żeby to wszystko, co Jezus miał ze sobą, stało się i naszym udziałem i jeszcze więcej, jak sam mówił. Jest okazja teraz za kilka dni, a może i nie tylko, żeby wywoływać tą relację z Duchem Świętym, ale nie ma chyba lepszego sposobu niż to słowo, które ma moc zbudować, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi. Duch Święty jest tutaj. Jak ktoś chce relację z Duchem Świętym, to Słowo Boże do ręki. Ja dziwię się, jak mamy Ducha Świętego w sobie, że nie wszyscy mają Pismo Święte w ręku na co dzień. No to właśnie zależy od poziomu naszego oddania czy chcenia bycia poddanymi Duchowi Świętemu. Jest to bardzo miło spędzony czas, bardzo słodko spędzony czas, taki, który daje pocieszenie, rozwiązuje wiele problemów, daje radość.
Jak chcesz iść spać i słodko spać, to weź Słowo Boże i czytaj przed snem. Niech to będzie takie <laughs> na koniec moja rada, bo ja tak robię, nie mówię nic, czego nie robiłem albo czego nie doświadczyłem. O niczym innym nie opowiadam. Nie opowiadam niczego, czego sam nie przeżyłem. Przez całe dzisiejsze spotkanie. Także chwała Tobie, Duchu Święty.